Niektórzy klienci idąc do osób, jak sam powiedziałeś na początku wywiadu, wyspecjalizowanych w jakiejś technologii, załóżmy, że to nie jest WordPress, idą do tej osoby i mówią, że chcieliby stronę internetową i tak dalej i że słyszeli od takiego Golana na, na przykład przedsiębiorców, że może tam WordPress i tak dalej.
Mhm. Mhm.
A ten freelancer mówi, WordPress to jest jakieś masowe gówno. To jakby ja tutaj wam zrobię dedykowaną. To słowo klucz, dedykowaną, nie?
Tak.
No i ten oso- ta osoba sobie myśli, kurczę, może ten Golan to tak faktycznie na masówkę idzie, robi tego WordPressa, bo to robią wszyscy, do tego trzy dychy, pewnie ma marżę tam z osiemdziesiąt procent.
Mhm.
Oczywiście, że tyle nie jest, ale chyba, że jest.
Nie jest. <laughs>
<laughs> I, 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 i ten właśnie pan Stefan sobie myśli, kurczę, to może jednak tutaj faktycznie wezmę dedykowaną, a jak jeszcze to usłyszę od tego freelancera, że to będzie szyte na miarę, no to w ogóle już jest po prostu kosmos. Jaka jest prawda? Albo jaka jest twoja perspektywa?
Robiłem w obu podejściach realizację i przez dziesięć lat swojego życia robiłem na dedykowanych rozwiązaniach strony, będąc uczciwym. Dla mnie wtedy to było w porządku, bo potrafiłem zrobić coś szybciej, bo WordPress jest dla wszystkich, to, to jest złe narzędzie. I byłem w błędzie. Po prostu nie znam dobrze tego narzędzia. A kiedy już jestem dojrzałym przedsiębiorcą i widzę, jak działa biznes, no to najważniejsze, wrócę do tego, jest poczucie bezpieczeństwa naszego klienta. I jeżeli my zrobimy coś dedykowanego, na, może na dedykowanym narzędziu dla danego klienta, to on jest z nami związany i on to wie. A jeżeli nie wie, no to warto mu o tym powiedzieć. A zdecydowanie lepiej, kiedy nie byłby, nie miałby poczucia, że jest skazany na nas do końca życia. Jeżeli będzie chciał z nami pracować, to będzie z nami chciał pracować, bo jesteśmy w porządku, a nie dlatego, że mu zaproponowaliśmy takie, a nie inne rozwiązania. Więc WordPress i każda technologia, która, którą zna rynek, uważam, że to jest właściwy wybór.